Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii. No tutaj nie będę już nic ukrywał, ponieważ pewnie wiecie, z jakim to będzie seria zawodnikiem, kto to będzie. No ciężko by było się nie domyślić, jeżeli skład się nazywa Ribery Road, e, nazwa, nazwa serii nazywa się Ribery Road i na miniaturce jest Ribery, to ciężko się domyślić. No dobra, w każdym razie do tego wspaniałego zawodnika przejdziemy sobie na sam koniec, a teraz przejdźmy sobie do zbudowania reszty składu z naszych zawodników brązowych i do ustalenia zasad, jakie będą tutaj panowały. Dobra, jak widzicie, na menedżera mamy Arsena Wengera z Ligą Francuską i z Francją. Najbardziej, najważniejsza jest tutaj Francja, Liga Francuska to tylko i wyłącznie w bonusie. Dobra, przejdźmy sobie do bramkarza, ponieważ na bramce mamy tutaj zawodnika, już wam mówię skąd. Jest to z Ligę dwa Lens, jest to zawodnik Ryu, który jest naprawdę dosyć solidnym, niebłyszczącym bramkarzem, który ma osiemdziesiąt cztery overalla, boże osiemdziesiąt cztery, przepraszam, sześćdziesiąt cztery overalla, czyli tą maksymalną liczbę dla gracza brązowego, czyli tutaj zdecydowanie będzie się prezentował dobrze. Dobra, przejdźmy sobie teraz do prawego obrońcy, a na prawej obrońcy, na prawej obronie jest zawodnik, z którego jestem szczerze mówiąc bardzo zadowolony. Wydaje mi się, że będę z niego zadowolony, ponieważ jest tutaj Marester, który ma naprawdę bardzo fajne i przyjazne te statystyki, jeżeli chodzi o obrońcę. Ma trzy gwiazdki słabszej nogi, dwie gwiazdki sztuczek, metr siedemdziesiąt dwa wzrostu, siedemdziesiąt jeden tempa, sześćdziesiąt pięć główek, sześćdziesiąt dryblingu i sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery dryblingu i sześćdziesiąt obrony, przepraszam. No i podania też ma całkiem dobre jak na brązowego zawodnika, został zakupiony za sto pięćdziesiąt monet. Tutaj każdy zawodnik został zakupiony za sto pięćdziesiąt monet. No oczywiście oprócz naszego lewego pomocnika. Dobra, przejdźmy sobie do lewej obrony. Na lewej obronie mamy Maludę, czyli również bardzo szybkiego obrońcę, siedemdziesiąt dwa tempa, zdecydowanie będzie się nam uaktywniał, jeżeli chodzi o akcje ofensywne, o jakąkolwiek kontrę, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Dobra, w każdym razie, jak widzicie, ma jeszcze na dodatek trzy gwiazdki, słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek, czyli jakąś ruletką albo heel to heel też będzie mógł zadziwić. Dobra, przejdźmy sobie teraz do środka obrony. No a tutaj mamy Baudriego, czyli bardzo wysokiego zawodnika, metr dziewięćdziesiąt wzrostu blisko. Może i tempo jakieś nie jest dobre, ale jak widzicie, popatrzcie na jego statystykę główek. Aż siedemdziesiąt główek, co jest bardzo, bardzo wysoką liczbą jak na brązowego zawodnika. I tutaj zdecydowanie po każdej wrzutce Ribery'ego ten zawodnik będzie z rzutów rożnych królował na samym początku tej serii. Dobra, kolejnym środkowym obrońcą jest Bosch, E, czyli zawodnik, który również ma całkiem dobre statystyki. Wziąłem go głównie ze względu na to, że jest takim umiarkowanym, ponieważ jest w miarę szybki jak na środkowego brązowego obrońcę. No i główki również ma w miarę dobre, a obrona też jest całkiem, całkiem dobra. Przejdźmy sobie teraz do prawej pomocy. Tutaj jest zawodnik, z którego również będę bardzo zadowolony, tak mi się przynajmniej wydaje. siedemdziesiąt dziewięć tempa, trzy gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek. I tutaj całkiem przyzwoite statystyki. Metr siedemdziesiąt wzrostu, czyli bardzo dobry skrzydłowy, tak mi się przynajmniej wydaje. Musiałem mu zmienić formację, znaczy się pozycję z P S na P P, ale wydaje mi się, że ten zawodnik zdecydowanie będzie się dobrze spisywał, jeżeli chodzi o grę na prawej pomocy w naszej drużynie. Dobra, przejdźmy sobie do pierwszego środkowego pomocnika defensywnego, a tutaj jest Lazn, dokładnie. Zawodnik, który ma trzy gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek, metr osiemdziesiąt sześć wzrostu, no i jego statystyki się prezentują tak, jak tutaj możecie zauważyć. Wydaje mi się, że to będzie taki dosyć dobry czołg na tej obronie, który będzie się świetnie udzielał i zarówno i w obronie, i w ataku, bo jak widzicie, ma tutaj work rate średnia, średnia, czyli będzie po prostu stał na środku tego boiska i będzie po prostu nie do ruszenia skałą i z tego jestem naprawdę bardzo zadowolony. Dobra, w każdym razie przejdźmy sobie do kolejnego, to jest Marku. Tutaj jak widzicie mamy dużo zawodników, którzy mają sześćdziesiąt cztery overalla, czyli tą maksymalną do brązowego, a nie są świecący, czyli to jest nawet bardzo dobrze. Tutaj trzy gwiazdki słabszej nogi, niestety tylko i wyłącznie dwie gwiazdki sztuczek, ale metr osiemdziesiąt trzy wzrostu i uwaga, aż siedemdziesiąt jeden główek, czyli tutaj naprawdę ten zawodnik będzie grał przebojowo, jeżeli chodzi o naszą drużynę na jakąkolwiek wrzutkę. Dobra, przejdźmy sobie do środkowego pomocnika ofensywnego, tutaj jest Nangis i zawodnik, z którego również wydaje mi się, że będę zadowolony. Trzy gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek, bardzo dobre tempo, strzały i podania. No i to jest nasz środkowy pomocnik ofensywny, który będzie świetnie dogrywał, strzelał i się wysuwał, jeżeli chodzi o grę z kontry. Dobra, przejdźmy sobie do naszego napastnika. Tutaj mamy zawodnika, którym szczerze powiedziawszy jestem mocno zaskoczony i to mile zaskoczony, bo czytałem opinię o nim na Futheadzie i ludzie pisali, że jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobrą bestią. Trzy gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek, yy, no i osiemdziesiąt tempa, pięćdziesiąt pięć strzałów, czterdzieści cztery podań i siedemdziesiąt główek i metr osiemdziesiąt dwa wzrostu. No ten wzrost mógłby być odrobinę większy, ale jak widzicie jest to bardzo, mm, jest to bardzo szybki zawodnik, który z główki również będzie mógł powalczyć, no i coś tam potrikować mimo wszystko z tymi trzema gwiazdkami sztuczek będzie mógł. No ale dobra, teraz przejdźmy do tej wisienki na torcie, czyli do... Dokładnie. Może niektórzy z was się nie spodziewali, że będzie to aż inform. Wydaje mi się, że większość z was się tego nie spodziewała, nawet ja się tego nie spodziewałem, ale dzięki uprzejmości Fabryki Coins, do których link macie w opisie, udało mi się zakupić tego zawodnika, dorzucili mi się do niego okrągłą naprawdę sumką i mamy, witamy tego zawodnika w naszym składzie. Franck Ribery Inform. dziewięćdziesiąt jeden overalla, dziewięćdziesiąt jeden tempa, dziewięćdziesiąt cztery driblingu przy pięciu gwiazdkach sztuczek i czterech gwiazdki, i czterech gwiazdkach słabszej nogi, no to jest po prostu idealny skrzydłowy. osiemdziesiąt trzy strzały, osiemdziesiąt sześć podań, na główki i obrona, no to tutaj nie jest ważna w tym zawodniku definitywnie. No to jest po prostu geniusz. Nie spodziewaliście się chyba, że będziemy mieli tutaj aż informa na tej lewej pomocy. Zawodnik wart blisko dwa miliony coinsów na pececie. No i mogę wam zapowiedzieć tylko i wyłącznie tyle, że będzie się działo.
A jak będzie wyglądać nasza seria? Będziemy sobie grali prosto od Ligi dziesiątej. Tak jest, tutaj zerknijcie, że jestem sobie dokładnie w dziesiątej lidze. Tutaj bilans jest wszystko wyzerowany, ponieważ to jest nowy klub. A i właśnie, póki nie zapomnę. Śmiało mi napiszcie w komentarzu, jaki byście chcieli, żebym miał herb w tym klubie, chociaż wydaje mi się, że te Napoli było takie fajne, ten n3jxiom i ta N, ta literka N naprawdę fajnie ze sobą współgrała. No ale napiszcie mi, co sądzicie o tym w komentarzu. No ale możecie mi też śmiało napisać, jakie chcecie stroje, czy to mają być stroje Bayernu, czy jakiejś innej drużyny z Ligi Francuskiej, bądź coś w tym stylu. Śmiało mi piszcie w komentarzach, a komentarz z największą liczbą łapek w górę zdecydowanie zostanie wybrany. Dobra, więc jak widzicie, lecimy sobie od dziesiątej ligi. Mam nadzieję, że do pierwszej i po każdym wygranym spotkaniu możemy sobie awansować zawodnika o jeden poziom. Czyli jeżeli na przykład wygramy jeden mecz, to sobie wymieniamy tego bramkarza na brązowego błyszczącego. I tak lecimy z całym składem, aż będzie cały brązowy błyszczący i później od nowa z brązowych błyszczących na srebrnych. Jeżeli będzie cały srebrny, to srebrny błyszczący i tak aż do złotych błyszczących. I to będzie wtedy koniec. Nie wiem, czy mi się uda dojść do pierwszej ligi, ponieważ nie jestem aż tak dobrym graczem w FIFA, ale miejmy nadzieję, że tak, mam nadzieję, że ta seria się nie będzie aż tak długo ciągnąć. No tym bardziej, że mamy tak niesamowitego lewego pomocnika, jakim jest Franck Ribery. Dobra, w każdym bądź razie mam nadzieję, że się wam ten odcinek zerowy w sumie podobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze. Napiszcie, jakie stroje, jaki herb, no i ogółem co sądzicie o tej serii, bo według mnie będzie naprawdę świetna, fajna i będzie mi się ją po prostu przyjemnie też nagrywało i mam nadzieję, że wam się będzie ją przyjemnie oglądało, bo chciałem w końcu nagrać coś, co będzie mi po prostu sprawiało przyjemność z nagrywania, a wam z oglądania i wydaje mi się, że trafiłem w samo sedno. Dobra, to ja się z wami żegnam, no i na razie. Cześć! Pamiętajcie, że odcinek mogliście obejrzeć dzięki uprzejmości fabryki coins kropka t v. Link do ich strony macie w opisie.